Witam was bardzo serdecznie w już siódmym odcinku z Kronik Myrtany. I mamy też w sumie trochę questów do zrobienia. W ostatnim odcinku zwiedzałem miasto. Trochę nowych questów wpadło. Może zacznę od questa dla młynarza, aby ogarnąć, co się dzieje w sumie z tym młynem. Więc no.
Trzeba uważać, co się komu mówi.
Okej.
Trzeba było mnie spytać wcześniej.
Kamienie są. Tak. Quest jest <laughs> zrobiony. Ej. Dobra, nie było nic prostszego.
Koło zostało oczyszczone, kamienie blokowały łopatki, wystarczyło wszystko powyciągać.
Dziękuję, synku, pięknie dziękuję. Sam już jestem za stary na takie taplanie się w zimnej wodzie. Oto twoja nagroda, tylko nie przepij wszystkiego za jednym razem.
Okej.
Jak idzie?
Stary Will jakoś dycha. Ja zresztą też, ale by...
Chodzi o powódź?
I tak, i nie. Od kiedy Sir Ramsay zdobył monopol na zboże, roboty mam całe mnóstwo i dostaję za nią tyle, co kretoszczur wykopał. No i jeszcze przez tę cholerną pogodę ziarno muszę stale trzymać pod dachem.
Okej.
Co sądzisz o Sir Ramseyu?
Nic dobrego. To oczywiste, że jego matka lepiej rządziła Silbach. Lady Aldona była żelazną kobietą. Umiała dobrze gadać z miastowymi i stawiać na swoim. No i wiedziała, czego nam trzeba. Jej syn z kolei jest zupełnym przeciwieństwem. To zwykły szlachetka lubiący polowania, obfite uczty i towarzystwo kobiet. Poza tym, co to za władca, który raz na rok odwiedza swoich poddanych?
Gdzie teraz przebywa Sir Ramsay?
W przerwach między czyszczeniem butów królewskich namiestników i obżeraniem się pewnie jest gdzieś w bogatej dzielnicy w mieście. Aha, jeśli myślisz o rozmowie z nim, to możesz o tym zapomnieć. Ramsay nie ma czasu dla kogoś takiego jak my.
Okej.
Opowiedz.
Pracuję w nim odkąd pamiętam. To prawie mój równolatek.
Wiele lat temu wynająłem go od Lady Aldony, byłej władczyni tych ziem. Niech Innos czuwa nad jej duszą. Od tamtej pory jest moim miejscem pracy i domem. Ostatnie podtopienia dały mu się nieźle we znaki, ale Albin nie pali się do jego renowacji. Robi wszystko to, co bąknie mu Ramsey, a ten smarkacz ma takie samo pojęcie o rządzeniu wioską, jak ja o magii.
Okej. Ciekawe.
Dlaczego Albin nie chce inwestować w młyn?
To Beliar go wie. Znam go od lat i wiem, że nie jest na tyle głupi, żeby nie rozumiał powagi sytuacji. Od czasu, gdy Ramsey ustanowił monopol na mielenie zboża, a flota upadła, staliśmy się głównym żywicielem całego Archolos. Każdy wie, że jak stary Will przestanie działać, to gospodarka wyspy padnie. Ale zanim to nastąpi, zagłodzimy się na śmierć.
Skoro jesteście spichlerzem całej wyspy, dlaczego gubernator nie wyśle wam jakiegoś wsparcia?
Bo ma władzę na wyspie i może robić, co mu się żywnie podoba. Przynajmniej na razie. Morris wie, że nie mamy siły, żeby dyktować warunków, więc będziemy robić to, co robimy zawsze. Siedzieć cicho i liczyć na cud. Pewnie sprowadzi tu swoich ludzi, dopiero gdy Ramsey odda mu Silbach za jakieś marne pieniądze. Ale wtedy, wtedy będzie jeszcze gorzej.
A co z gildią kupiecką?
W czasie wojny z orkami jesteśmy dla niej łakomym kąskiem. Pewnie będą chcieli położyć swoje chciwe łapska na naszym majątku. Tak jak położyli już na całej wyspie, ale tak łatwo się nie damy. Dla nas, mieszkańców Silbach, wolność była zawsze najważniejszym darem.
Dobra. Co jeszcze? Tu mam questa ze sprzątaniem mieszkania. Na pewno muszę zanieść niebieski bez temu magowi. Co jeszcze? Mam jakieś 40 punktów nauki do wydania. Przydałoby się na coś wydać. No, żeby nie dostać w pierniczy od byle czego. Ale okej. Najpierw sobie porobię quest. No i dostałem kolejny poziom przed chwilą, więc no.
Rozumiem.
Okej.
Rozumiem.
Okej, <laughs> fajne to zamiatanie. 25 expa spada. Jeszcze. Lotka.
Okej, chyba wszystko.
O, widzę, że już skończyłeś. Chata od razu wygląda lepiej. Mam nadzieję, że zbytnio się nie zmęczyłeś. Zupa akurat się ugotowała. Będziesz mógł sobie pojeść po pracy.
Dobra.
Nie mogę się doczekać, aż jej spróbuję.
Mam nadzieję, że ci posmakuje. Tylko się nie popasz, jest jeszcze gorąca.
Dobra.
Prawie bym zapomniała. Może i teraz podłoga lśni, ale czymś muszę ją utrzymać w tym stanie. Mógłbyś mi ją oddać?
Oczywiście, oto ona.
Wspaniale. Jeszcze raz dziękuję ci za pomoc.
Akurat mam jedną miotłę, więc tak niepotrzebna mi. Kolejna. Poza tym robiłem to w sumie dla expa. Exp jest w sumie tutaj najważniejszy. By mieć co wydawać na nowe umiejętności. Jakby nie dostać potem w pierniczu od wilka. Ale okej. To jeszcze mam do zrobienia, to muszę te zioła zanieść. Pójść po drewno dla Bastiana. Okej. Przydałoby się w sumie coś ulepszyć. Jakieś umiejętności. Nauka Silbach. Tu jest broń jednoręczna. To można ulepszyć siły. Okej. Paulus uczy walki bronią jednoręczną. Okej. Pod karczmą tam pisało. I gdzie jest Paulus? Farmer. Gabrien.
Jak wy...
A jak może wyglądać? Czasem kogoś trzeba przywołać do porządku albo owce pognać z powrotem na pole.
Ja już z nim rozmawiałem w sumie.
To musi być bardzo odpowiedzialna praca.
Dlatego mnie powierzono to zadanie.
W ogóle wiem w sumie, o czym <laughs> zapomniałem. Iść grę trochę. Jest trochę za głośna. Dokładniej nie to muzyka.
No. Mi okej chyba. Anna, Sander. A to jest pod karczmą. Paulus. Dobra, chyba wiem, gdzie on jest. Leży laga. Jest Paulus.
Hej, ty! Mógłbyś mnie podszkolić?
Ciebie? Mam trenować mieszkańców wioski, a nie obcych. Znajdź sobie kogoś innego.
Na pewno jest coś, co zmieni twoje zdanie.
Owszem, złoto. Jego nigdy nie za dużo. Jak mi go trochę przyniesiesz, to pogadamy o twoim szkoleniu.
Okej.
Tyle wystarczy?
Tak, to rozsądna ilość. Mogę teraz nagiąć polecenie Albyna i coś ci pokazać. Tylko pamiętaj, każda lekcja też będzie kosztować.
Mogłem się tego spodziewać.
Okej.
Zacznijmy.
Mam
Mnie... Kuźwa, nie wiem, czy tą broń jednoręczną ulepszać w końcu, czy pójść w dwuręczną. Uj. No tak. Mam jeszcze punktów 30.
Nic się nie zmieni.
Może jakiś lepszy miecz. Topór.
Są na to duże szanse.
Jest bronią dwuręczną. Dobra.
Dlaczego dowiaduję się o tym dopiero teraz?
Kowala jakaś broń powinna być.
Hej, ty!
Chyba. To ten.
Nie ma takiej rzeczy, której bym nie
Pokaż mi, co masz na stanie. Pokaż mi swoje towary.
Pokaż mi, co masz na stanie.
Broń jednoręczna, dość tania i bijąca więcej niż 15. Ręczna, dwuręczna, dwuręczna, jednoręczna, wymagana siła 15. 1. Jest pod zręczność.
Już wszystko jest drogie tutaj. Dobra. To może bym... 15 obrażeń. 5. W sumie wezmę ten miecz. Sprzedam ten nóż. Daję to w sumie. I muszę w siłę teraz władować jeszcze.
Czas na mnie.
Dobra. Tak. Te 5 punktów siły to mało w sumie brakuje mi. No miecz jest o wiele lepszy w sumie.
Hej.
Ja na tym dwa razy ulepszył siłę. Troszeczkę więcej bił.
Jeszcze.
Właściwie może być go tylko żal.
Dobra, mam 20 punktów jeszcze do wydania. O mój Boże. Broń jednoręczną bym jeszcze ulepszył. O, Paulus się gdzieś zawinął. Jest dom lekarza.
Ja bym tego nie zrobił.
Okej. Lasko.
Hej, ty.
Gdzie jesteś? To jest piekarz w ogóle. Wędrowny kupiec.
Hej, ty. Po handlu?
Okej. Fotki. Nie. To nic nie potrzebuję stąd. Paola, Rick, Anna, Farmer, Paulus.
Hej. Zacznij.
Mam nadzieję, że...
Lepsze jeszcze te miecze w sumie. Jednoręczne. Dobra. Może w sumie od razu zrobię zapis gry. To teraz pójdę sobie do maga, oddam mu ten niebieski bez i trochę dostanę kasy za to. I może poszedłbym wreszcie po to drewno dla Bastiana. Albo poszukałbym tego strażnika, co zginął. W sumie.
Gdzie mam iść po to drewno? Tutaj z tyłu. Spłata długu. Znajduje się na szczycie wzgórza na południowym wschodzie od wioski, z której drwali załatwili do idąc na wschód w górę rzeki, a następnie przez dwa drewniane mosty, aż dojdę do dużego jeziora. To co? Maga. W ogóle miałem u maga posprzątać. Też kolejna kwestia. To będzie w sumie exp, więc no. Siema, a ja tu przyszłem posprzątać. Tu jest miotła, tu jest miotła.
Hej, ty!
Okej, zlagowało.
Zrobiłem, o co prosiłeś.
Całkiem nieźle. Prawdę mówiąc, to myślałem, że nie dasz rady. Czas na kolejny test.
Co mam zrobić tym razem?
Tym razem nie będziesz musiał niczego sprzątać. Zdobycie składników alchemicznych nierzadko będzie wymagało od ciebie sprytu. Tylko w ten sposób unikniesz starcia z czyhającą w zaroślach bestią, która bez problemów rozszarpałaby cię na strzępy. Wyobraź sobie, że jest nią Marta, gospodyni z tutejszej karczmy, a tajemnym składnikiem, który masz zdobyć, jest jej smakowity gulasz. Przynieś mi go cały garnek.
I myślisz, że odda mi go? Ot tak? Ostatnim razem, gdy wchodziłem z nią w dyskusję, omal nie rzuciła się na mnie z miotłą.
Oczywiście, że nie odda ci go od tak. I o to w tym właśnie chodzi. Twoja w tym głowa, żeby cię nie zobaczyła.
Okej.
Mam wszystko, czego...
Masz, dla ciebie.
No i pójdźmy do tej Marty. Później w następnym odcinku najwyżej pójdę do tych drwali. Coś. Nie wiem, czy będzie czas <laughs> już w tym. Ale wywalone. Chodźmy.
Hej! Mógłbym dostać trochę tego pysznego gulaszu?
Nie.
Okej.
Nie.
Dobra. Krótko, nie. Ja nie proszę się swoim gularzem, chyba wciąż ostatecznie nam nie ufa. Może gdybym pomógł ludziom z wioski, inaczej by na mnie spojrzała. No, czyli muszę teraz w sumie iść do tych drwali. Bo to drewno. To... Ja mam więcej. Spojrzę na mapę, którą bramą muszę wyjść. Bo nie wiem, nie pamiętam, która była południowa, która była północna. Opoga. Tak. Naturalnie to muszę wyjść wschodnią. Okej. Okej. I tak. I tu jest południowa. Tam jest zachodnia. Tam jest wschodnia, tam jest północna. Okej. Czyli muszę... Od długu. Znajduje się na szczycie wzgórza na południowy wschód od wioski, z której od Wali najłatwiej dotrzeć idąc na wschód w górę rzeki. Okej. To chodźmy do tych drwali w sumie. To od razu zapiszę grę, zanim wyjdę. Dobra. Do winnicy Rity, do wieży sygnałowej. Okej. Mam nadzieję, że nic mnie tutaj nie zabije. Ostatnio. Ciekawi mnie, już jeszcze wrócę do myśliwego pójdę, zobaczę, ile mnie będzie kosztowało nauczenie się uprawiania zwierząt. Też jest dość przydatna umiejętność, bo będę mógł trochę więcej kasy zarobić temu za zabijanie potworów. Ma Markus.
Hej!
Lekarstwo, uprawianie zwierząt 150.
Okej. O.
Bastian wysłał mnie po drewno do wieży sygnałowej i obozu drwali. Masz dla mnie jakieś rady?
Powiem ci to jako osoba, która sporo łazi po okolicznych lasach. Bez porządnego wyposażenia nawet nie myśl o tej wyprawie. Wieża sygnałowa znajduje się tylko kawałek na południowy wschód stąd, ale będziesz musiał uważać na całe stada ścierwojadów na wzgórzu. Sprawa ma się gorzej z obozem drwali, ale jest kilka sposobów, by tam dotrzeć. Możesz minąć wieżę strażniczą, przejść przez most nad wodospadem i dotrzeć do kamiennego łuku. Tam radziłbym ci przeprawić się przez rzekę i iść wzdłuż niej aż do obozu węglarzy. Przysięgam na Adanosa, że gdy ostatnio polowałem w pobliżu kamiennego łuku, to widziałem cały stos kamieni, który ruszał się jak ożywiony. Jeśli przeprawa przez rzekę cię nie zachęca, to zawsze zostaje ci dłuższa trasa przez las. Skręcasz na wschód przed wieżą sygnałową, a później odbijasz na południe.
Ja u ciebie prześpię. Mogę.
Wynocha z mojego łóżka!
Okej. Chodźmy do tej wieży sygnałowej. Pamiętam, że ostatnio mnie wilk zabił. Okej. Teraz wiele łatwiej to wszystko idzie. Chodź. Chodź tu, koleżko. Zrobiłem błąd. Chodź tu. Dobra. Jeden mniej. Tu jest w ogóle ten wilk. Na mnie?
Nie trafił. Bydlak jebany. Dobra. Chodźmy, o Boże. Lepszy jest ścierwojad. Może zapiszę? Może. Bo nie zdziwiłbym się, gdyby mnie zajebał. Ale okej. Okay. Dwa są. O Boże. To ma HP. Dobra. To nie był dobry pomysł. Okej. Okej. Czyli nie mam co z tym walczyć, bo i tak nie zajebie. Nieaktualnie. Teraz jestem na to za słaby na walkę z tym czymś. No dobra. Na razie jest koniec tego odcinka. No to do zobaczenia, do usłyszenia w następnym. Żegnam. Kłaniam się nisko.